Szczęść Boże, cześć! Spotykamy dzisiaj Jezusa w Nazarecie, w jego rodzinnej miejscowości, tam gdzie się wychował od małego chłopaka aż do dorosłego mężczyzny. Wraca do tej miejscowości już razem ze swoimi uczniami, już jako znany nauczyciel, jako ten, o kim ludzie wiedzą, że potrafi także czynić cuda. I w szabat, czyli w taką naszą niedzielę, wchodzi do synagogi i tam zaczyna nauczać. I wszyscy są zdumieni jego nauką. Mówią, wow, jakie mądre rzeczy mówi, jakich niesamowitych cudów dokonuje. I wydawałoby się, że wszystko potoczy się wspaniale, ale za chwilę ci sami ludzie mówią, ale chwila, my go przecież znamy. To jest cieśla, to jest syn Maryi, to jest człowiek, który tutaj właśnie od takiego małego żył, to jak to możliwe? Nie, to niemożliwe, żeby on był aż tak wspaniały, żeby mógł aż tak wiele mądrych rzeczy powiedzieć, aż tak wspaniałe cudy zdziałać. To po prostu niemożliwe. My go za dobrze znamy. On nas nie może niczym zaskoczyć. Myślę, że ta Ewangelia, kiedy ją dostajemy dzisiaj w niedzielę, to dobra okazja, żeby się przyjrzeć naszym spotkaniom z Jezusem. Czy to nie jest tak, że my czasem idąc na mszę, czy klękając do modlitwy, czy otwierając Pismo Święte, tak naprawdę gdzieś tam w głębi serca myślimy sobie, czym Pan Bóg może mnie jeszcze zaskoczyć? Co On może jeszcze zrobić dla mnie? Przecież ja Go tak dobrze znam. Przecież wiem, jak będzie wyglądała msza, nic mnie tam nie zaskoczy. Przecież wiem, o czym będzie ten fragment Ewangelii, który sobie przeczytam, bo już go kilka razy czytałem czy słyszałem. Nie, to niemożliwe, żeby Pan Bóg mnie czymś zaskoczył. I w ten sposób trochę jak gdyby sami uniemożliwiamy Panu Bogu zrobienie cudów w naszym życiu. Zakładamy z góry, że On tak naprawdę nie może w naszej sytuacji nic wielkiego zdziałać. Może dzisiaj dobrze będzie na modlitwie powiedzieć Panu Jezusowi: zaskocz mnie czymś. Wierzę, że Ty mnie ciągle potrafisz jeszcze czymś zaskoczyć. Czekam na słowo, które do mnie powiesz. Czekam na cuda, które zdziałasz w moim życiu. Chcę, żebyś mnie zaskakiwał. W tej Ewangelii Jezus też mówi o lekceważeniu, jakie człowieka może spotkać w jego własnym domu. I myślę, że to jest też dobry dzień na to, żebyśmy w domach, w rodzinach, wśród tych, z którymi na co dzień jesteśmy, zadbali o to, żeby powiedzieć sobie, że jesteśmy dla siebie nawzajem ważni. Nieraz na co dzień lekceważymy się, nie słuchamy się zbyt uważnie, machamy ręką na to, co ktoś nam powie, mama, tata, brat, siostra. Nie doceniamy swoich wysiłków. Może dzisiaj jest dobry dzień na to, żeby podejść, wziąć za ręce, dać buziaka, powiedzieć: jesteś dla mnie ważny, jesteś dla mnie ważna, dziękuję, że jesteś.
To tyle. Dwa zadania. Poprosić Pana Jezusa, żeby nas czymś zaskoczył, powiedzieć Mu, że my ciągle wierzymy, że może nas zaskoczyć jakimś słowem czy cudem w naszym życiu i sobie nawzajem powiedzieć, że jesteśmy dla siebie ważni. Amen. Dobrej niedzieli. Szczęść Boże. Cześć.